Cześć, witajcie kochani. Z tej strony Queen K, witam Was w kolejnym odcinku z serii PubSim. Moi drodzy, stoimy właśnie przed naszym nowym lokalem. Jest to Imperium, które w końcu udało mi się kupić i dzięki temu możemy zacząć pracę w nowej lokalizacji. Tak więc wejdźmy sobie, kochani, do środka. Tu widzę magazyn. No, wygląda to wszystko strasznie. Wiadomo, najpierw by trzeba było trochę posprzątać. Ale makabra. Okej, tu widzę opcję do dzwoneczek, do włączania dnia. No, posprzątaj to. Okej. O nie. A tu jest... Co to kuźwa jest? Ha, dobra, to będzie magazyn. Okej, to będzie magazyn. Tu jest kanciapa pracownicza, ale... Ogólnie to po co mi dwa takie magazyny? Dobra, zobaczmy, czy my możemy tu jakoś, kochani, w tym miejscu porobić to. Storage expansion, dobra, storage expansion, powiększamy. Drugie storage expansion. Mamy tyle kasy, że mi nie zależy. Bar extension. Uuu. No i teraz to się, kochani, powiększa, naprawdę. I teraz musimy tutaj zacząć od nowa, że tak powiem, widzę. Bo i pracowników tutaj nie mamy, ani właśnie licencji. No tu jest to opcja też zarządzania, nie? Bar extension. I jest, kochani, Beer Garden. O tak. Otworzymy oczywiście, że weźmiemy, gdzie ten Beer Garden się tu zrobił? Tu? No jest Beer Garden. Aha. A, dobra. Ale ze średnim widokiem. Dobra, to weźmiemy jeszcze, kochani, raz. Nie furniture, co ja to robię? Tylko to Imperium. No na razie może zostać ta nazwa.
No to mamy. Zobaczmy, jak on teraz wygląda, ten beer garden. No nie ma źle. Troszeczkę tu poupiększamy i będzie elegancja Francja. W ogóle tutaj jest dalej taki syf. To teraz tak, zastanawiam się, w którym miejscu stawiać sobie, kochani, ustawić sobie bar. Bo wiadomo, ten dzwonek ja sobie mogę przesunąć. To wejście na zaplecze też mogę sobie przesunąć. No jest, kurde, powiem Wam, dobre pytanie. Zobaczmy sobie na te garden tables. Aha, to jest coś takiego. Dobra, na pewno dwie te szafy. Weźmiemy póki co 10 regałów. No, powiem Wam teraz, to tutaj, kochani, będziemy się mogli pobawić. Dobra, zacznijmy od baru, bo to jest na początek nam potrzebne. My w tamtym mieliśmy ten bar. Zastanawiam się, czy iść w niego, w ten sam bar, czy wziąć sobie na przykład ten ciut, ten... Zrobimy tak, tak, tak. Weźmiemy te dwie rzeczy. I dajcie mi jeszcze, sobie zobaczę na pracowników, bo teraz tak. Barkeeper, barkeeper, 4 barkeepery. Tutaj są 2 liquid specialisty. Ok, czyli dokładnie tak samo jak w tym. Czyli tak, potrzebuję zobaczyć na te bary. Zrobimy to na razie przy świetle. I zobaczę ten. I zobaczę ten. Ale ten też jest fajny. Może nie będziemy robić dwa razy tego samego. Nie będziemy robić dwa razy tego samego baru. Tylko zrobimy sobie... O, nie tu. Tylko zrobimy sobie, kochani, wszystko inne. Tak więc jeszcze raz wchodzimy w bary. I teraz tak. Weźmiemy z tego czterech, czterech.
Tu weźmiemy... Tam mieliśmy dwa. To tu też zostawimy dwa. Weźmiemy 3T. Ok. Ja ogólnie zastanawiałam się, żeby to zrobić tu. Nie? Musimy wyłączyć przyciąganie tego głupiego. Jak ja mam wrażenie, że to są krzywe ściany. Pozwolą mi tak zaraz przy ścianie tego postawić. Nie mogę tak blisko siebie ustawiać. Lipa. Zastanawiam się, czy weszłaby między to jeszcze jedna szafka. Ale chyba nie. Chyba nie. Wiecie, to jest takie teraz, kochani, wymyślanie. Gdzie to są te shelves? Tu jest ta jedna shelves jeszcze. Potrzebujemy jeszcze lodówki. Tam mieliśmy dwie, trzy. Tu też piernikniemy. Nie, to tu piernikniemy cztery. Bo to zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej. Nie to! Co ja robię? Teraz nie muszę się, kochani, martwić tymi pieniążkami. No i zaś weszłam w to samo dokładnie co wcześniej. Weźmiemy jeszcze jedną lodówkę, dobra. I od razu wezmę, kochani, te modern lampy, może też 8 na razie. Dobra, bo mamy tu kurewsko ciemno i mnie irytuje. Zrobimy tutaj na razie. O, proszę cię, to tyle światła daje, co w ogóle. Dobra, ale wygląda to przynajmniej klimatycznie. Dobra, gdzie jest ta... Nie zmieścisz. Ja tu chciałam tak fajnie sobie zrobić.
Dobra, dajcie mi chwilę, sobie tu pomyślę, jak zrobić sobie tą ścianę tutaj główną i zaraz do Was wracam. No i w porządku, kochani. Mamy w końcu udekorowany nasz nowy lokal. Tak póki co się on prezentuje. Tutaj jeszcze kombinuję, jak zasłonić tą ścianę, ale jest problem tego typu, że potem ten dzwonek nie da się przestawić. Ogólnie jest problem z tym dzwonkiem i w ogóle go się nie da przestawić, a stwierdziłam, że jednak bar będzie z tej strony. Jak widzicie, mamy tutaj sporo tego miejsca w tym barze. Stwierdziłam, że mamy na tyle, żeby właśnie rozbudować jak najbardziej. No i mamy tak, mamy fajne sofy, mamy tak pooddzielane troszeczkę ściankami, żeby to tak ciekawie wyglądało. Mamy miks różnych właśnie krzeseł i foteli, żeby to też tak właśnie troszeczkę urozmaicić. Jak widzicie, wiatraki, dekoracje, wszystko tutaj jest. A tu na zewnątrz jest taki, kochani, ogródek piwny. No i co? Mamy po jednej licencji z każdego rodzaju alkoholi, czyli mamy 3 alkohole, jeżeli chodzi o takie whisky i szoty, no i 3 póki co wina. Oczywiście możemy kupić wszystkie od razu, bo nas na tyle stać, że nie ma problemu, bo nasz pierwszy lokal zarabia cały czas. Aha, dobra. Więc kochani, tutaj jedynie taki teraz myk jest, no, tego typu, że jak mówię, widzicie, tutaj nie da się tego, nawet jakbym chciała przenieść. No, jedyny myk taki jest, że zaczynamy od zera, jeżeli chodzi o poziom baru. No, jak widzicie, mam już powolutku trzeci, więc jednak, żeby zatrudnić potem menadżera, a to chyba było od, kochani, że pamiętam, 30. Tak, no to jeszcze sporo przede mną. Ale nie ma co. W czasie, kiedy my tu pracujemy i zaczynamy, że tak powiem, od zera, to nasz, tak jak mówię, drugi lokal zarabia, klienci się tam drzwiami i oknami wchodzą do środka. Tu widzę, że mi się znowu potraciły. To mnie wkurza, bo to się za każdym razem robi to samo. Shot of vodka. Tak jest, proszę pana. No, myślę, że teraz dzięki temu to ja będę miała okazję Dirty Windows, tak? Które ty masz okno brudne, jak tutaj są wszystkie że te.
Dobra, ale myślę, że będę miała przynajmniej okazję, kochani, w końcu wziąć i nalać komuś może wina, bo tak jak pamiętacie, na poprzednim odcinku mi się to nie udało. Shot of wódka. No jedyny minus tego wielkiego baru jest taki, że muszę gonić po całym i patrzeć, gdzie ktoś tutaj jest. Dobrze, proszę bardzo. Shot of snaps. Dobra, i ty chciałeś kostera. No i zaczynamy, kochani, znowu od najtańszych tutaj drinków. Chłopie, widzę, że ty masz chyba ciężki dzień. Trzeci shot. O, i glass of castle. Czyli pierwszy raz, kochani, nalewam sobie wino. Raczej tutaj nie ma filozofii. Wygląda to dokładnie tak samo. O, i to wystarczy, patrzcie, żeby kieliszek się tutaj zaakceptował. Dobrze, co ty tu macie? Tutaj można rozliczyć. Aj, tak. Dobra. Pani. O, nie to. Tu mamy shot of liquor. Że pani się zwiesiła na odejściu. A ty chciałeś. No. No i elegancko. Ach, nie tak.
No, więc tak jak mówię, wracamy, moi drodzy, do początków. Coś zrąbałam. Hotel of... A, za długo czekałeś, dobrze. Shot of liquor. No, nie mam pracowników, więc brakuje mi pomocy. Temu idzie to dużo gorzej. Wow. Ale chciałam ci tu, gościu, dodać Glass of Castle. Jak narzekałam wcześniej, że nie mogę sobie popracować, tak teraz sobie pracuję i się nie ogarniam. A ty likier. Chyba pierwszy pracownik był od poziomu 5. Int of Coster. Zdążę, bo tam pani już widziałam na żółto świeciła. Może zdążę. A nawet nie było tak źle. I likier dla pani. Tu lecimy. Co tu mam? Int of Coster. Więc dopóki nie zdobędziemy możliwości zatrudnienia pracowników, no to będziemy się musieć tutaj, kochani, troszeczkę pomęczyć. Ale tak jak mówię, prędzej czy później się uda. Tu pan do rozliczenia. I pani jeszcze chce likieru. Coś postawiałam. To nie tak miało być. Proszę uprzejmie, madam. Tutaj widzę, pan też jeszcze poprosi sznapsika.
Nie wiem, czy powiem Wam szczerze, nie wiem, czy będę potem kontynuować jeszcze tutaj tę grę, bo teoretycznie, tak jak mówię, tutaj już mamy wszystko po ogarnianiu. Jedynie no tylko walczyć właśnie, żeby ten poziom 30 tutaj zdobyć i ewentualnie właśnie wszystkich tych pracowników. Ale tak jak mówię, to jest kwestia przemyślenia. Czy ty jeszcze pani chcesz? Teraz mam więcej, dużo mi tych stoliczków i dużo, dużo więcej trzeba patrzeć, czy jest posprzątane. Nie wiem, o co im chodziło z tymi oknami, ale to jest kwestia zaraz sprawdzenia. No gdzieś pewnie jakieś jest trudne, ale gdzie? Za dużo okien po prostu. Aha, tam nie ma okien. Dobra, to ciekawe. Skończyłaś chlać? Tu jest czyste okno. Tu jest czyste. Chyba że chodzi i o pajęczyny, bo tu też są okna, ale... Tu w ogóle wiecie, co zrobiłam? Patrzcie, tu zrobiłam... Wow, wow, gdzie jest światło? Stół do bilarda. A tak fajnie go tak stwierdziłam. Będzie tutaj sala bilardowa, żeby tak nie na tej całej przestrzeni gdzieś to tutaj stawiać, żeby przynajmniej było po prostu miejsca na stoliki. No to stwierdziłam, że właśnie w tej osobnej sali, bo nie będę tam robić takiego, nie wiem, pomieszczenia, które było teoretycznie wyglądało jak trochę magazyn, bo magazyn sobie zrobiłam po drugiej stronie za ścianą. Zaraz sobie jeszcze tam wejdziemy tak. Matka, ale ona ma dzisiaj... No, tu jest magazyn, więc docelowo wszystko to chcę mieć zabudowane, zatowarowane, ale póki co, tak jak mówię, no jest tego sporo do zrobienia, no i gonienie takiego, żeby jednak tam wszystko zapełnić, no to sporo, sporo muszę biegać z powrotem od palety do magazynu, od magazynu do palety i myślę, że to, kochani, kiedyś w przyszłości, w późniejszym czasie, prędzej czy później zrobię. No i tak jak widzicie, kochani, lokal mamy zrobiony, zarabiamy niezłą kasę, więc teoretycznie Wszystko, co chcieliśmy, wszystko, co chciałam mieć ogarnięte, to mamy ogarnięte. W każdym razie, kochani, ja myślę, że tym odcinkiem będziemy kończyć serię PubSim. Mam nadzieję, że dzięki tej krótkiej serii poznaliście grę, zobaczyliście, że w ogóle taka gra jest na rynku i przede wszystkim spędziliście miło ze mną czas. Tak więc ja Wam, kochani, bardzo dziękuję za to, że byliście w trakcie tworzenia ze mną tej właśnie serii. Więc, kochani, zachęcam do zostawienia po sobie łapki w górę albo oczywiście komentarza. Ja zawsze staram się na każdy komentarz Wam odpisać. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Tak więc dzięki serdeczne. Zapraszam Was do innych produkcji. Trzymajcie się, kochani. Cieplutko. Cześć.